Cześć! Dzisiaj będzie o sterydach i o gramatyce angielskiej. Witam serdecznie na kanale. Sterydy i gramatyka? No, to oczywiście będziemy mówić o Present Perfect Continuous. Mhm. I jak sama nazwa wskazuje, będzie to połączenie czasu Present Perfect i czasu Present Continuous, co zresztą będzie widać już w sposobie tworzenia tego czasu. Zaczniemy tradycyjnie od podmiotu, czyli subject, S, po czym dokładnie tak samo jak w Present Perfect postawimy operator have. Operator, czyli to słowo, które będziemy przerzucać na początek, żeby stworzyć pytanie i do którego będziemy dodawać not, żeby to zaprzeczyć. I teraz tak, dalej w czasie Present Perfect stawiamy trzecią formę czasownika, a więc na przykład I have done, I have seen, I have eaten, I have drunk. I tutaj też będzie trzecia forma czasownika, ale już bardzo konkretnego czasownika, czasownika być. Mhm. I tu zawsze będzie być. Dlaczego zawsze? Bo to jest już początek czasu continuous. A zwróćcie uwagę, że we wszystkich czasach continuous mamy gdzieś być. Present continuous, I am doing. Past continuous, I was doing. Nie wiem, future continuous, jeżeli nawet zechcemy się w to bawić, I will be doing. I tu też będzie być. No ale ponieważ jest to present perfect continuous, to to być będzie po have i będzie w trzeciej formie. I co dalej? I dalej już, z kolei znowu jak we wszystkich czasach continuous, czasownik z końcówką ing, verb with ing. Na przykład I have been working like a dog. Dosłownie pracuję jak pies, a nieco bardziej po polsku pracuję jak wół. Po angielsku jakoś psy są chyba nieco bardziej pracowite. I tak jak powiedziałem, żeby zrobić z tego pytanie, wystarczy przerzucić have na początek. Have I been working like a dog? A żeby stworzyć przeczenie, wystarczy dodać not do have. I have not been working, w skrócie I haven't been working like a dog. I teraz o co chodzi w ogóle w tym czasie? Cóż, odpowiedź na to pytanie będzie podzielona na dwie części. Najpierw powiem Wam, jak wystarczy to rozumieć, żeby sobie rzeczywiście poradzić w większości sytuacji. Czy to w szkole, czy to na jakimś egzaminie, czy to nawet podczas zwykłej, luźnej rozmowy. A potem jeszcze to sobie trochę rozgrzebiemy. Coś trwa od jakiegoś czasu aż do teraz i prawdopodobnie dalej trwa. Hmm. Na przykład I have been working like a dog. To znaczy, że ja od jakiegoś już czasu pracuję jak ten wół czy tam inny pies i dalej to robię. W dalszym ciągu tak pracuję. Albo she has been sleeping all day. Ona cały dzień śpi. Od jakiegoś czasu śpi, aż do teraz i śpi w dalszym ciągu. Ewentualnie jeszcze I've been waiting for you for two hours. Czekam na ciebie od dwóch godzin. Od jakiegoś czasu, w tym przypadku konkretnie od dwóch godzin, aż do teraz i dalej czekam. I I've been walking in the streets tonight.
I've been walking the street.
Spaceruję dziś w nocy ulicami. Spaceruję od jakiegoś czasu i dalej spaceruję. I słuchajcie, te wszystkie przykłady prezentują nam tak naprawdę czas Present Continuous na sterydach. Tak, nie Present Perfect Continuous, tylko czas Present Continuous na sterydach. Pamiętacie, o co chodziło w Present Continuous? Otóż był to czas, czy jest to czas, w którym mówimy o tym, co dzieje się teraz w tym momencie. Teraz w tym momencie pracuję jak pies. Czy tam inny wół. Ona teraz w tym momencie śpi, ja teraz w tym momencie na ciebie czekam i ja teraz w tym momencie spaceruję sobie ulicami. I tutaj rzeczywiście jest o tym wszystkim mowa, ale do tego dodajemy jeszcze taką informację, że to trwa już od jakiegoś czasu. Teraz w tym momencie, ale też już od jakiegoś czasu. Hmm? Pracuję jak pies. Teraz w tym momencie, ale też już od jakiegoś czasu. Ona cały dzień śpi. Teraz w tym momencie, ale też już od jakiegoś czasu. I tak dalej, i tak dalej. Jasne? W większości przypadków to Wam w zupełności wystarczy. Mówicie o czymś, co trwa od jakiegoś czasu, aż do teraz. I to dalej trwa. Present Perfect Continuous. Tada! Present Continuous na sterydach. Ale musiało jakieś być, nie?
No! No!
No musiało. To prawdopodobnie jest tutaj nie bez powodu, ponieważ czasu Present Perfect Continuous możemy też użyć, kiedy coś trwało przez jakiś czas i niedawno, na świeżo się skończyło. Niedawno, na świeżo, do tego stopnia na świeżo, że my to dalej traktujemy jako teraźniejszość. Dokładnie tak samo jak w czasie Present Perfect, który tak przy okazji całkiem niedawno odświeżyliśmy, więc jakby co, to zapraszam do tego odświeżonego odcinka, albo nawet i do tych starych. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Na przykład I've been working like a dog. I'm so tired. Pracowałem jak pies, na przykład cały dzień i teraz jestem taki zmęczony. Przychodzę do domu, ten dzień dalej trwa, czyli ja właściwie cały czas opisuję teraźniejszość, choć w sumie już nie pracuję. No jestem taki zmęczony, że idę teraz prosto spać. Albo przynajmniej powinienem, jak to śpiewali właśnie Beatlesi. Jeszcze jeden przykład. I've been sleeping all day, I'm so hungry. Cały dzień spałem, jestem taki głodny. No bo cały dzień spałem i wtedy w sumie nic nie jadłem. I okej, to się już skończyło, ja już przestałem spać, ja już wstałem, ale to jest dalej moja teraźniejszość. Zresztą z bardzo widocznymi skutkami. Czy tutaj zawsze musi być taka dodatkowa informacja? Nie. To jest tutaj tylko po to, żeby Wam pokazać, o co wtedy w tych zdaniach może chodzić. Może. Bo jakby to zebrać wszystko do kupy, to wychodzi nam, że present perfect continuous to jest czynność, która trwa od jakiegoś czasu, mniej więcej aż do teraz i albo trwa dalej, albo w sumie niedawno się skończyła. Przy czym za każdym razem to jeszcze wcale nie jest moja przeszłość, to jest dalej świeże, obecne, teraźniejsze, bo w końcu present, nie? Jasne? I to jest już prawie wszystko.
Ale jeszcze nie wszystko, ponieważ ten cały Present Perfect Continuous, jak pewnie nie trudno się domyśleć, bardzo często będzie nam się mylił z tym zwykłym Present Perfect, zwanym też Present Perfect Simple, który jednak, pamiętajcie, jest czasem dokonanym. Tam za każdym razem to wszystko już się stało. No dobra, ale tutaj to też się mogło stać. No i fakt. My rzeczywiście będziemy mieli sporo takich sytuacji, gdzie w sumie to, czy wybierzemy Present Perfect Simple czy Present Perfect Continuous, będzie zależeć po prostu od nas. Czy będziemy się skupiać właśnie na tym, że to się skończyło, czy na tym, że to trwa bądź trwało. W praktyce jednak różnica pomiędzy tymi dwoma czasami będzie się zamykać w dwóch punktach. Present Perfect Continuous bardzo często będzie nam odpowiadał na pytanie, jak długo. Jak długo coś już trwa. Na przykład I've been eating donuts for two hours. Od dwóch godzin jem pączki. Jak długo? Od dwóch godzin. I to jest właściwie definicja czasu Present Perfect Continuous, no bo coś trwa od jakiegoś czasu aż do teraz i prawdopodobnie dalej trwa. Natomiast Present Perfect Simple bardzo często odpowie nam na pytanie ile. Na przykład I've eaten seven donuts. Zjadłem siedem pączków. O, ponieważ jest to czas, który mówi nam o czymś, co okej, już się stało, ale nas interesuje teraźniejszość. Jak długo? Ile? To z tej różnicy między tymi dwoma czasami z reguły będą Was tępić, czy to w szkołach, czy to na różnych innych kursach. A dodatkowo jeszcze czas Present Perfect mówi nam o widocznych skutkach skończonej czynności, na przykład I've fixed your car. Naprawiłem Twój samochód. I to jest doskonała wiadomość na przykład od naszego mechanika, który do nas dzwoni i mówi nam coś takiego. On to już zrobił, to się już stało, no ale mamy tego widoczny skutek, rozmawiamy o teraźniejszości, trzeba pójść, zapłacić, zapłakać i odjechać w siną dal. Dużo gorzej jest jednak, jeżeli tenże sam mechanik zadzwoni do nas i powie nam I've been fixing your car. Bo to, moi drodzy, najczęściej nie kończy się kropką, tak jak jest tutaj, tylko tak zwanym wielokropkiem. I to jest dopiero początek opowieści i ona nie skończy się dobrze. Wiesz, naprawiam twój samochód, no ale w sumie to mówiłem Ci, że będzie kosztować sześćset, a będzie kosztować sześć tysięcy i wyciągnęliśmy silnik i w sumie też nie ma kół, jedno gdzieś odjechało, a szyby to Ty miałeś? Ponieważ Present Perfect Continuous również może opisywać skutki, ale są to z reguły widoczne skutki nieskończonej jeszcze czynności. A więc też bardzo często nie będą to skutki nas zadowalające. I to znowu jest definicja czasu Present Perfect Continuous jak najbardziej, no bo coś trwa od jakiegoś czasu aż do teraz i prawdopodobnie dalej trwa, no w tym przypadku z całą pewnością dalej trwa. Przy czym prezentuję to jeszcze raz, żeby pokazać te różnice pomiędzy Present Perfect Simple, czy po prostu Present Perfect, a Present Perfect Continuous. Te różnice, na których głównie skupiają się ludzie, którzy chcą nas na tym zagiąć. Nie dajcie się zagiąć. Present Perfect Continuous, czyli właściwie czas Present Continuous na sterydach, ponieważ mówi nam o czymś, co dzieje się teraz w tym momencie, ale też trwa już od jakiegoś czasu aż do teraz. Od jakiegoś czasu aż do teraz, no i prawdopodobnie w dalszym ciągu cały czas trwa. Choć jest też taka opcja, że w sumie skończyło się dość niedawno, ale jest dalej świeże i dalej nas interesuje. Przy czym Okej, niech będzie, że się skończyło. Hmm? Jeżeli chodzi o główne, wytykane różnice pomiędzy Present Perfect Simple a Present Perfect Continuous, Present Perfect Continuous z reguły odpowiada nam na pytanie, jak długo coś trwa, a Present Perfect Simple o tym, ile czegoś już zrobiliśmy i dodatkowo Present Perfect Simple pokazuje nam widoczne skutki skończonej czynności, a Present Perfect Continuous widoczne skutki z reguły jeszcze niedokończonej czynności. Jasne? No. To co? To może jeszcze kilka ćwiczeń. Najpierw jednak chwila dla fotoreporterów, czyli wszystkich tych, którzy są zbyt leniwi, żeby wejść zaraz na Instagrama Rock Your English. Można sobie zapauzować i print screenować obraz. Ale tak jak powiedziałem, za chwilę to wszystko będzie na moim Instagramie. Tymczasem przechodzimy do ćwiczeń. She has read czy she has been reading three books this year. She has read czy she has been reading this book for three hours. I have fixed czy I have been fixing your computer. It's ready. I have fixed czy I have been fixing your computer, but it's going to take much more time and much more money than I expected. Mm. How many countries have you visited? Czy how many countries have you been visiting? I może jeszcze how long have you lived? Czy how long have you been living here? I uwaga, tak, czasem będzie możliwa więcej niż jedna odpowiedź. Przy czym musimy się wtedy liczyć z tym, że może się trochę zmienić znaczenie. A więc możecie spokojnie rozwiązać to ćwiczenie i pochwalić się zadaniami w komentarzach pod spodem, wybierając tę najbardziej oczywistą opcję, czy też wybierając tę opcję w oparciu o to wszystko, co powiedziałem w odcinku dzisiaj, ale wszyscy bardziej ambitni mogą też się trochę pokłócić, twierdząc, że w sumie obie wersje są prawdopodobne. Wtedy jednak poproszę o wytłumaczenie, dlaczego i co to wtedy będzie oznaczać. Mhm. Zdjęcie tej tablicy też już za chwilę znajdziecie na Instagramie, na który to Instagram, Instagram Rock Your English bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszam też na wszystkie inne moje social media, na Facebooka, na TikToka Rock Your English. A jeżeli ktoś chciałby wziąć udział w kursie grupowym, online, na żywo, na różnych poziomach, specjalnie dopasowanych do Ciebie, to zapraszam bardzo serdecznie na w w w kropka rock your english kropka p l, bo już, już, już za momencik rusza kolejna tura. Przede wszystkim jednak zapraszam już za tydzień tutaj na kanał, na kolejny odcinek Rock Your English. Dziękuję bardzo serdecznie. Aha, jeżeli chcecie wreszcie zacząć mówić I have learned English zamiast I have been learning English, mhm, myślę, że powinniście bardzo poważnie rozważyć zasubskrybowanie tego kanału, oczywiście jeśli jeszcze tego nie robicie. Można też ewentualnie rozważyć dorzucenie się do kawy. A o wspomnianych kursach grupowych online dowiecie się więcej na w w w kropka rock your english kropka p l. See ya!